Witajcie, kolejny film z serii dzisiaj zapowiedzianej już relacji osobistych, takie jakieś krótkie mi się trafiły. Poruszający bardzo materiał i to, co już kiedyś mówiłem, on budzi opiekuńczość u normalnego mężczyzny, u dojrzałego mężczyzny. Jakiś słabeusz by się może przestraszył, albo nie wiedział, jak zareagować, albo może by gniewem zaczął coś tam. To by świadczyło tylko o jego własnej niestabilności, a tu widać, jak mężczyzna mądrze postępuje. Kobiety tam w komentarzach pod oryginałem mówią, że to jakieś takie typowe wahanie hormonalne. Ona nie jest tam agresywna w tym, jest taka urocza i w komentarzach też tam w oryginale, ja sobie tam dość dużo ich przeczytałem. Widzę, że bardzo pozytywny oddźwięk mężczyzn jest. Reagują właśnie tak, jak, jak należy. Mówią, urocza, cudowna, tylko przytulić. Także jeśli kobieta emanuje żeńskością, a ona tam nie skacze z pazurami, nie jest agresywna, tylko no coś tam się mówiło i po, poleciały słowa, jak to czasem bywa. Ale jest tym wszystkim urocza, bo jak on jej daje jakieś tam kęsy, zaraz to zobaczycie, o kota mamy, przyszedł kotek pogłaskać go, to ona to przyjmuje, tam siąpi nosem, oczywiście tak umysłowo mu tam te wyrzuty, że powinien, powinien to, powinien tamto, ale on po męsku się nie przegina i bardzo dobrze, bardzo dobrze czyni. To jest ciąg dalszy rozmowy, która się wywiązała pod filmikiem, którego niektórzy ludzie mogą nie widzieć. On był w shortach. Chodziło o wychowanie chłopców i tam się chłopak wywrócił. Ja też wam dodam tutaj to jeszcze na koniec. Wplotę jakoś te filmy, żeby to się dobrze nakładało. I tam rozmowa jednej słuchaczki i dołączył się też słuchacz, Kikolandzik, pamiętam. Że nie, że to obraza jest, tam ego, coś jeszcze. No, ci ludzie świadczą sami o sobie tylko i o swoim ego, że temu dziecku jakoś w ogóle niezrozumienie męskiego podejścia. W tym głosie tego mężczyzny jest jak najbardziej miłość i uznanie i męskie podejście jest dokładnie takie, żeby dawać wyzwania. Mama by zaraz otuliła i, i tam jakieś swoje wprowadziła, albo za niego by najprawdopodobniej wykonała. Tak się z pracami domowymi. I później się dziewczyny dziwią, że dorosły osiemnastoletni pasożyt, to dotyczy i kobiet, bo Czy też taki filmik mi mignął, gdzie kobieta nagrywa, że mają w domu dziewiętnastoletnią córkę i ona nic nie robi, na, do żadnej kolejnej szkoły nie poszła, tylko się wieczorami maluje, wychodzi gadać z koleżankami, życzy sobie jakieś tam dziwne kulinarne. No jeszcze ta pani, mąż jej powiedział, że to jest jej wina i ma rację. Kot mi statywem rusza. Także temat dotyczy obu, obu płci dzieci. No to jest sytuacja niezdrowa, ja z tym się wielokrotnie spotykałem. Później właśnie jest osiemnaście lat, ma dziecko i zdziwienie mam, że no jak to? Szczególnie te kłopoty z moich obserwacji tak wynika, mają kobiety wychowujące samotnie, bez ojca. Ojciec jest bardzo potrzebny, niektórzy twierdzą, że nawet bardziej. I to zarówno do chłopca, jak i do dziewczynki. No w każdym razie pod tym filmem tam szum się zrobił, słuchaczka powiedziała, że to jest atak na osobowość, jakieś takie tam rzeczy. A wracając do pierwszego materiału, mam wrażenie, że jeszcze czegoś tam nie dopowiedziałem. Budzi się opiekuńczość i to są... O Sawielewie czegoś nie dodałem. On mówił, że jeżeli żona wpadła w histerię, to najwyraźniej jego jakaś własna praktyka. On ma teraz drugą żonę. Mówi, to najpierw trzeba zadbać, żeby ona się uspokoiła, a później można tam jakieś rzeczy wyjaśniać. Może słaby mężczyzna by zareagował jakąś agresją nawet, jakimś ogromnym. Niektóre komentarze tam pod oryginałem takie są, że ja bym za drzwi wystawił, ja bym to, ja bym tamto, <laughs> a tutaj. Ale jeden komentarz był ciekawy. Mężczyzna napisał, tak, z moją jest to samo, ja mam na tę okazję jakieś słodycze, ona sobie zapcha buzię i później już siedzi na kanapie i kiwa nóżkami. Kot zostaw.
Nie chcę już więcej z tobą rozmawiać.
Я не хочу с тобой разговаривать.
Chcę zerwać z tobą.
Я хочу расстаться. Ты каждый день издеваешься надо мной.
Śmiejesz się ze mnie każdego dnia. W ogóle cię nie obchodzę.
Тебе вообще на меня наплевать.
Ty zawsze gadasz bzdury tylko po to, żeby mnie zdenerwować.
Ты, ты все время несешь какую-то чушь, лишь бы разозлить меня. Или ты думаешь,
A może myślisz, że jeśli milczę i nie krzyczę, to znaczy, że jestem głupia?
что если я молчу и не кричу, то значит я дура, да? Иногда я просто не в состоянии спорить с тобой.
Czasami po prostu nie potrafię się z tobą kłócić.
Хоть бы раз попросил прощения.
Chciałabym, żebyś chociaż raz poprosił o wybaczenie.
Разве тебе трудно?
Czy to dla ciebie takie trudne?
Ты реально иногда так перебарщиваешь, что переходишь все границы.
Naprawdę, czasami tak przesadzasz, że przekraczasz wszelkie granice.
Ты иногда так умно отвечаешь мне,
Czasami odpowiadasz mi tak mądrze, że nawet nie wiem, co ci odpowiedzieć.
что я даже не знаю, как тебе ответить.
Hej, co to za smak? Nigdy tego nie próbowałam.
Э, что это за вкус такой? Никогда не пробовала.
Nadal jesteś jeszcze na mnie zła.
Ты еще злишься? Ты можешь сначала ответить мне, что это за вкус такой?
Możesz mi najpierw powiedzieć, co to za smak?
Także jeśli mądrze postępować, przede wszystkim jeśli ona się poddaje, bo tam przez nasza bohaterka, przez intelekt, byś ty choć raz się tam ugiął i coś tam jeszcze. On bardzo mądrze postępuje, że się nie ugina. Nawet jeśli mężczyzna się myli, to nie wolno go łamać. I on się domyśli, on to naprawi, ale to jest wygodna pozycja.
Dla kobiety.
Być się mówiło się, wychodziło za mąż kobieta. Ja już to w dawnych filmach opowiadałem, dawno temu Trechlebow tutaj mówił, przyjdzie czas taki, ponieważ ja nie chcę się ograniczać za bardzo, a ta obecna cenzura jeszcze sprawia, że muszę się gryźć w język czasem, montować te materiały, jeśli coś tam chlapnę za dużo, żeby tutaj jakieś feminizujące panie na mnie nie napadły i nie zgłosiły filmu, bo tam jeszcze przez miesiąc będzie wisiał, ponad miesiąc, jakieś ostrzeżenie tu na kanale. I no i przyjdzie taki czas, że my sobie, kotuś, nie bój, przyjdzie taki czas, że sobie będziemy swobodnie i z uśmiechem o tym wszystkim rozmawiać. No, myślę, że to są początki. Tam już atlasy, nie atlasy, ten podział nastąpi. YouTube zaczął na tu nasze filmy już promować jakiś tu pozytywny wydźwięk, także stopniowo zmienia się na lepsze. No a kończąc ten materiał, moje wrażenia, no to tak być powinno, że mężczyzna jest głową, a kobieta szyją. Ona może tam kręcić, próbować. Jest taka mądrość, którą Trechlewow mówi tam, gdzie, bo ja nie znałem tej drugiej części, tam, gdzie szyja się przekręci, tam i głowa patrzeć będzie. Także żeńskim zadaniem jest bardzo subtelne nakierowywanie uwagi. Książkę mu podrzuć, zapytaj o coś, ale dobrze jest, tak długo go pytaj, nauczał Trechlewow, aż on ci nie powie to, tego, czego, co byś chciała usłyszeć. Tu oczywiście buntują się te panie, które tam chcą partnerstwa, że to nie tak, że wszystko musi być otwarcie i musi być ogłaszane. No idź już, kotek, bo mnie wkurzasz. Ale to jest ten taniec życia, to ustawienie w różnych rolach. Bardzo ładny dopisek dał mężczyzna, tylko gdzie to było?
To było przy tym filmie, gdzie chłopiec się wywrócił. I tam mężczyźni, tam jest dużo tych rosyjskojęzycznych komentarzy, gdzie dorosły już mężczyzna powiedział, że była taka historia na jakichś tam wczasach czy wyjeździe niedzielnym. On wszedł jako dzieciak bosą nogą na zardzewiały gwóźdź i tata zaraz zareagował krótko, wziął jakąś butelkę wódki, tam dziecku ból sprawił. Nawet mówi, że tak, że tą szyjkę do tej dziury tam przykładał i wstrzyknął jakoś tej wódki. Małego bolało, ale mówi, sam dodał, mówi, dzięki temu zaraz później wszystko się goiło jak na psie. Mówi, a jak wracali do domu, to całą drogę go tuliła mama i dopisał jeszcze ten mężczyzna, mówi, i tak też było dobrze. Mamy rola jest właśnie taka, żeby go tam ugładzić, tu, tak, kochany ty mój. Ale jeżeli jest tylko ta żeńska pieszczota, no to rosną pasożyty i egoiści, a później wy dziewczyny na to narzekacie, że narcyzy, którym się wydaje, że trzeba spełniać ich zachcianki. Mężczyzna stawia poprzeczki i uczy wolno. No, w dorosłym życiu my sobie sami je stawiamy. Ja pamiętam, jak zaczynałem mój fach w naprawie, to miałem wujka, który mnie w to wszystko wciągnął. No i miałem do niego czasami możliwość telefonu, jak były jakieś trudniejsze zadania, to tam dzwoniłem, porozmawiać, poradzić się. Ale najbardziej, największą satysfakcję dawały mi te rzeczy, kiedy nawet nie mogłem się do niego dodzwonić i to było dobre. I musiałem sobie poradzić sam. A jak już osiągnąłem, to wtedy jakieś tam neurony w głowie się łączyły i dokonałem tego wysiłku. I to jest właśnie męskie wychowanie, żeby nie wychowywać, nie wykonywać za dzieci wszystkiego, tylko kolejno, nie za dużo oczywiście, żeby dzieciaka nie zniechęcić i nie przeciążyć. Tu jest też mądra rola matki, bo sobie mogą, jeśli zadanie jest duże, jakieś wyzwanie, nie wiem, wybór szkoły, no to tam mają czas, kilka dni, mogą się wieczorem zasypiając naradzić. Żona może tam złagodzić jakieś decyzje męża. Na tym polega to życie. I ten taniec w rodzinie, taniec życia w rodzinie. Tyle na dziś. Zapraszam na ten drugi kawałek. Ja go dopnę tu na końcu.
Oto mamy przykład wychowania przez ojców i przez mamy.
Ты калич, смотри, Русь, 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 смотри, смотри.
No, coś ci kiepsko idzie, Rusłan. No, patrz dobrze pod nogi.
Ты калич, Русь. Где ты там? Только посмотри сюда.
Ale gapa z ciebie, gdzie ty tam jesteś? No spójrz na mnie.
Давай, Калич.
No dawaj jeszcze raz, gapiszonie, gapiszon jesteś.
Давай. Ты калич.
Nie.
Да.
Nie, nie jestem. Tak, tak, jesteś. Prawdziwa gapa jesteś.
Ты калич, да? Самый настоящий причем. Да. Так ты сам возьми, слезь и подними тогда мотоцикл.
Pomóż mi, tato. Nie, ty sam zejdź i podnieś własnoręcznie swój motocykl.
О, вижу.
No widzisz, udało mi się. No widzę, widzę. Warto poczytać komentarze pod oryginalnym filmem. Mężczyźni piszą, wspominając swoje dzieciństwo i podobne przygody ze swoimi ojcami.